Zobaczcie, kochani, wszystko się da w spartańskich warunkach, bo w spartańskich, ale normalnie będą schabowe. Tutaj Józek robi mizerię.
Voila.
I jak już to wszystko upichcimy, to pokażę wam efekt finalny. Jak widzicie, pire już gotowe. Tutaj mizeria też. I właśnie smażę schabowe, moi mili widzowie. <laughs> Tak jak mówiłem, wszystko się da, naprawdę wszystko się da. Wystarczy być kreatywnym i mieć wyobraźnię. Powiem wam, że nawet jakoś to wygląda. I na pewno smakuje. I spójrzcie, gdzie to będzie konsumowane. <laughs> Spaliśmy na bagnach, moczarach, nie wiem jak to nazwać, zwał jak zwał. Naprawdę fajne miejsce. Jeszcze wczoraj moja mama napisała mi, żebyśmy tylko nie spali nad jeziorami. Więc mamo, dzisiaj spaliśmy na bagnach. I nie ma tu żadnych krokodyli. Uwierzcie mi, że nie ma tutaj żadnych krokodyli. Ani nic takiego nadzwyczajnego. To jeszcze nie ta Afryka. Słuchajcie, kochani. Gdzieś tu widziałem wczoraj. O, jest. Zaraz wam coś pokażę bardzo fajnego. Sorry, jestem zaspany, więc mi się gadka nie klei. Spójrzcie. Tam palma. Tutaj mały baobab. Tam jakiś baobab. Baobab, baobab. Tam dalej jest w ogóle las palm. Zaraz wam coś pokażę, tylko podejdę bliżej. Ale się nie wyspałem. Masakra. Ale zaraz wypijemy kawkę i myślę, że będzie ok. Kolacja wczoraj była przepyszna, naprawdę jak domowa, jak obiad u mamusi, wręcz bym powiedział. Znalazłem wczoraj gniazdo termitów i chcę je wam pokazać. Nawet fajnie to wygląda. Spójrzcie. Jest naprawdę spore, mam z 1,50 m. I wygląda następująco. Czego się tam drzesz? Więc spaliśmy dzisiaj, kochani, na bagnach, moczarach. Naprawdę nie wiem, jak to ładniej brzmi, sami sobie wybierzcie.
Ruszamy w stronę Gambii. Zostało jedyne 60 km plus minus. Więc tak, dzisiaj przekraczamy następną granicę. Cieszę się niezmiernie na to. Naprawdę bardzo się z tego cieszę. Mam już trochę dość Senegalu i tych wariatów kierowców. Mam nadzieję, że w Gambii będzie trochę bezpieczniej na drogach. Ale zobaczymy. Wszystko się okaże w praniu. I porozmawiajmy może o zwierzątkach. Wjeżdżamy do Gambii, przejdziemy całą Gambię wzdłuż, potem z powrotem wjeżdżamy do Senegalu i odbijamy, proszę Państwa, w dżunglę, do Gwinei. Tam już będą lasy tropikalne, lasy deszczowe, dżungla. Wszystkie rodzaje kotów, może nie wszystkie, ale prawie wszystkie. No i te wszystkie naprawdę najgroźniejsze zwierzęta świata. Czy się boję i obawiam? Oczywiście, że tak. Słuchajcie, jakiś dokładnie rok temu byłem na Sri Lance. Przecinałem pociągiem całą wyspę przez dżunglę właśnie. I miałem taką śmieszną sytuację. Pociąg ten jechał powiedzmy 30 na godzinę, bardzo wolno. Wszystkie drzwi pomiędzy wagonami były pootwierane, moi mili. Więc Kuba sobie usiadł na schodkach w tym pociągu, przy tych otwartych drzwiach, spuścił nogi na dół i zapalił papieroska. Podszedł konduktor, wziął ode mnie papierosa i powiedział, żebym tak sobie nie siedział, ponieważ któryś z kotów, który to był kot? Puma? Chyba puma, ponieważ puma może mnie najzwyczajniej wciągnąć do dżungli. I ja nie wiem do tej pory, czy on żartował, czy mówił na serio, ale to mi dało dużo do myślenia, więc te kotki nie są zbyt bezpieczne. O czym myślę, że wszyscy wiemy. Spaliśmy dzisiaj dokładnie tak. Naprawdę piękne miejsce, sorry, wiem, że wieje. Widziałem wczoraj pelikany, ale dzisiaj już ich nie ma, więc ich wam nie pokażę. Spójrzcie, jaki fajny baobab na wyspie. Nie da się tam wejść, chciałem tam wczoraj płynąć, ale to są za potężne bagna, żeby chociażby próbować, więc nie próbowałem. Mam dość miast, więc jestem przeszczęśliwy, że spaliśmy dzisiaj w takim cichym miejscu, moi mili.
Jesteśmy na jakiejś wiosce, nie mam zielonego pojęcia, jak ma na imię ta wioska, proszę Państwa. Do Gambii zostało jedyne 30 km, więc jest moc, naprawdę jest moc. Cieszę się niezmiernie, chociaż dzisiaj jestem zmęczony, ale i tak się cieszę. Ale się patrzą na mnie murzynki. <laughs> Zobaczcie, takie fajne dziecko. Dzieci są tu przepiękne, cudowne, naprawdę. A więc tak, za jakieś 2 godziny przekraczamy granicę do Gambii. Obywatele Polski nie potrzebują wizy. Nie potrzebują wizy, co ja gadam za głupoty. Potrzebują wizy, ale jest bezpłatna, także naprawdę fajnie. No i tyle, moi mili widzowie. W Gambii będzie to nowe państwo, moi mili. Tak więc musimy zmienić karty SIM. Na pewno na Orange, jestem tego pewien, ponieważ Orange towarzyszy nam od samego Maroka. Musimy kupić internet, musimy się odnaleźć, więc przez kilka dni na pewno nas na YouTubach nie będzie, moi drodzy. Ale to normalne, zmieniamy państwo i proszę, proszę Państwa to zrozumieć. Dzieci są tu naprawdę urocze. Są przepiękne. Zresztą w ogóle ci ludzie są śliczni. A więc w Gambii na pewno spędzamy tegoroczne święta bożonarodzeniowe. Nowy rok możliwe, że w Senegalu, ponieważ musimy na chwilę się nie cofnąć, a wjechać do Senegalu, potem skręcić w prawo do Gwinei, której się strasznie boję, ale będzie ok. Jestem pozytywnie nastawiony na Gwineę. Tam już będzie naprawdę dzicz i tam będzie naprawdę National Geographic z Jakubem. Nie wiem, czy ich mogę nagrywać, a nie, to ambulans. Akurat ambulansy mogę, także jest ok. To nie było wojsko ani policja. No i co, moi mili? Wiem, że ten odcinek bardzo króciutki. Wiem, że strasznie wieje. Za co najmocniej was przepraszam, ale spójrzcie, gdzie ja jestem. Nie ma opcji, żeby tu kupić mikrofony, które zakłóciłyby ten cholerny szum, który słyszycie w swoich odbiornikach. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wam prześlicznie i do zobaczenia w Gambii.
Mam na imię Kuba, obecnie od ponad roku podróżuję. Jestem w Afryce, w Beninie. Przemieszczam się rowerem. Mój kanał na YouTubie nazywa się Jakub Włóczęga i udostępniam mój kanał Marcinowi na vlogersach.pl. Także zapraszam na vlogersów.pl, kochani.